Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj w pinglach, bo skończyły mi się soczewki, a jest 8 rano, nigdzie nie kupię. Więc musiałem wygrzebać okulary, których nie nosiłem od lat. Jadę po Cześka i lecimy robić szalunki. Przyjedzie dzisiaj chyba Tomek na budowę.
Witam, o okulary pan prezes dzisiaj elegancko. Cześć mordy, miłego dnia. No.
Jedziemy do pracy.
No ja jestem gotowy.
Patrz, jaka piękna pogoda dzisiaj.
No.
Mam dwie naładowane baterie.
Super.
Starczy na to, co mamy do zrobienia dzisiaj, to starczy. Przyjechały rozpórki 24 po chyba 4 dniach. No i ten, co? Bierzemy się do roboty, nie?
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Gdzie?
No, muszę ją, nie wiem, 15 razy włączać, żeby ona załapała. Powinno być tak, że naciskasz nagrywa i ona się powinna włączyć, nie?
O!
Ona tak raz się włączy po jednym naciśnięciu, raz po 7. O, łata poziomica leży na tym, zobacz.
Nie użyła.
Czyli bezpieczna okolica. Dobra, to my się przygotowujemy do pracy. Jak już będziemy gotowi, to odpalamy kamerę od nowa i działamy. Nie? Kurde, niby słoneczko, ale tutaj jest zimniej niż w mieście. Dzięki za podpowiedzi, ale pozwólcie, że wieniec zrobimy po naszemu. Użyjemy do tego rozpórek i wkrętów ciesielskich, które mamy ode mnie z budowy. Więc nie będziemy teraz kupować pręta gwintowanego, docinać go na wymiar, używać nakrętek i podkładek i to skręcać z dwóch stron. Jakie to jest cholernie, ale jest taniej.
Tak jest 3 razy szybciej i bardziej wytrzymałe.
No. Słuchajcie, 100 takich rurek kosztuje 60 zł z przesyłką. Przecież to wystarczy.
Ale to jak stabilniejsze jest niż kurde jak się rury te.
Ma taki kołnierz tutaj. Jak ja mam teraz brać te, bo ktoś proponował te takie rurki, te jakieś te PCV-ki, nie? Docinać, to przecież też nie utniecie każdej równo. Te PCV-ki wtedy są bez kołnierza. Nie wiem, dla mnie po prostu masa zachodu. A już skręcanie tego z dwóch stron i kontrowanie śrubami na tych prętach gwintowanych, to jakaś masakra w ogóle, jak sobie wyobrażę, jak to trzeba robić. No bo to róbcie tak, no jak mam wygodniej, ale ja wolę wydać 6 dych na to i użyć wkrętów ciesielskich, które będę jeszcze pewnie używał nieraz.
Niż ładowanie baterii i kurde wkręcanie jak w tym. W F1 kurde śrub tak. I jeszcze obcinanie gwintu, bo to wiadomo, że jak jest gwint za długi, trzeba będzie obciąć, cudować, no.
Tak szczerze, żeby się tylko nikt nie obraził. Dla mnie każde inne rozwiązanie do robienia szalunków jest głupie, naprawdę. To jest, my tam u siebie na budowie, jak byliśmy i próbowaliśmy przecież, ile my tam, ćwierć budynku, to żeśmy robili każdy blat innym sposobem w ogóle, bo nie wiedzieliśmy, jak się za to zabrać.
No kurde, tak. I popuszczały się te blaty i jeszcze musieliśmy do nich wracać i znowu robić na te właśnie rozpór.
A jak zaczęliśmy używać to?
To Grzesiek mógł chodzić po tych, no, po tych blatach i kurde nic nie pęka.
Tu w ogóle spróbujemy zrobić tak, że żaden z blatów nie będzie w ogóle na stałe przymocowany do ściany fundamentowej.
Nic nie wiercimy w bloczkach po prostu.
No właśnie słyszałem, tylko kurde u góry.
Tak? O, zrobimy, zobaczycie, że to się sprawdzi, będzie działać.
Tamte są też nie są tanie, to trzeba kupić ze cztery te gwintowane. Trzeba by było kupić wkręty, podkładki, kurde, po dwie nakrętki. No nie wiem, czy to by było taniej, ale tu i szybciej to wszystko. No. To jest jeszcze bardziej pewne i stabilniejsze niż na te śruby. Bo to się nic nie popuści, to tak trzyma.
Dobra, rozpakowujemy graty i bierzemy się do pracy. Pierwszy będzie najgorszy. Zrobimy pierwszy, poleci jak spłatka. Mamy dwie 140. Bierzemy się do pracy. Będziesz w filmie, cześć. Nie będę się do tego odnosił nawet, bo to jest takie głupie, no. No jak można mi napisać w komentarzu, że my nie budujemy zgodnie ze sztuką budowlaną, bo Czesiek rzuca mi bloczki w błoto, ja je potem kładę na zaprawę i przez to błoto na tym bloczku, znaczy gówno prawda, tam nie ma żadnego błota, ale że przez to błoto na tym bloczku, ten bloczek się nie będzie trzymał, czy coś takiego, jak jest, to jest pokrętna logika w ogóle. Albo że jest mokro, że mieliśmy tam, nawet to nie kałuża, po prostu mokro.
Kiedyś to ludzie w ogóle moczyli pędzlem latem, żeby się lepiej właśnie trzymało.
No to latem tak, no ale teraz nam znowu ktoś zarzucił, że jak żeśmy spuścili tą wodę i murowaliśmy pierwszą warstwę, to tam na tej folii, że było mokro.
No.
Idź tam, za róg. I wstawiamy go do środka. Dobra, odwrotnie. Mówiłem. Jak pierwszy zrobimy, to reszta już pójdzie jak burza. Mamy, na razie nie potrzebujemy wcale. Na razie nie potrzebujemy, bo się za szalunki bierzemy, ale dziękujemy bardzo. A ile jest w ogóle? Idę zobaczyć.
Jest jeszcze ze 150 litrów.
Mamy prawie całą beczkę.
Wow, wow.
No.
To deszcz napadał chyba.
No, dziękujemy, dziękujemy. No, sąsiad porządny gość. Sam zaproponował, jeszcze się pofatygował, przywiózł nam tą beczkę, jak nas tutaj nie było i nam ją uzupełnił wodą. Także cały dramat z brakiem wody na budowie, znaczy w waszym mniemaniu co niektórych, jest już nieaktualny. A nam wożenie tych butelek wodą naprawdę jakoś nie ujmowało w niczym. To na razie nie jest czas potrzebne. Dobra, teraz musimy zrobić... Jak mamy to trzymać z dwóch... Gdzie jest w ogóle Tomek? Jak byłby Tomek, to byłoby nam łatwiej. Bo musimy z dwóch stron złapać.
Dane.
Dobra, stan 0 jest 30 cm nad grzbietem tych desek. To jest mniej więcej 2 cm nad deskami, więc jakieś 28 cm wyżej mamy szczyt wieńca. Czyli musimy sobie zaznaczyć, aha, wiem co musimy znać. Miarkę potrzebujemy, Czesiek. Gdzieś tam w garażu jest? Dobra, mamy to. Nawet nie sprawdzam niwelatorem, gdzie jest najwyższy punkt, bo tutaj naprawdę centymetr w tą czy w tą nie będzie miał znaczenia, a na pewno większej różnicy niż centymetr czy dwa nie ma. No i teraz tak, jeżeli to się opiera o bloczek i wkręt miałby na tym wisieć 27.
I łupy, tak?
Tak. Tutaj już tego nie możemy zrobić, bo tam trzeba będzie sprawdzić poziomicą. Ale ten pierwszy możemy zrobić tak. Ja to zaraz w pojedynkę zrobię. Teraz to ma być trochę w tą stronę. Bardzo łatwe, bo wyszło nam na łączeniu desek. Wyszło nam na łączeniu desek. Więc będzie łatwo trafić. Patrzcie na to. Jak się robi szalunki w pojedynkę. Dobra. Puść. Sam to zrobię, Czesiek, masz wolne dzisiaj. Ale nie są. Dobra, tak. Pręt gwintowany. Macie pomysły, naprawdę.
Deskę, deskę, żeby...
O, Radzie przyjechał.
CV przywiozłeś?
Patrz. Robię w pojedynkę szalunki.
Czyli ta ma być wyżej, czyli ta ma być niżej, czyli... A ta ma być wyżej. Boże, jakie to proste. O, inwestor przyjechał już z rodzinką. Tak. Soczewki mi się skończyły. Cześć. Uważaj, bo tu gwoździe wystają. O, uwaga!
Na sobotę będę.
No ale ty tam sznurka to nie zabieraj, młoda dama. Jeszcze nam się przyda.
I to odkręcanie jest, zobacz, o ile lepsze niż z tego fundamentu. Bo tylko zdejmujesz i sobie odklejasz z fundamentu, to jak to wiesz, zaczynasz wyrywać z tymi kołkami, bo to jest kołek przewiercony na zewnątrz, musisz to wyrwać.
Bloczek bo pękał, jak będziesz do niego wiedzieć.
No, to jest takie trochę...
Czesiek, flexa weź! Już dotykanie mojej już ci niepotrzebne.
Odsunięte Tomek do końca, tak?
Tak.
Dobra, teraz tak.
Poziomice.
No, dawaj, dawaj.
Dobra, tak myślałem. Już nie chciałem nic mówić, nie?
I stoi ręce w kieszeni i mówi poziomicę bezczelny. Dawaj to.
Uważaj.
Ej. Kto to trzyma? Nie trzymaj. Tomek, puść. W ogóle nie dotykaj, nie ruszaj. Ty też, Czesiek. Nic nie ruszajcie, łapy!
Sam buduję dom.
Perfecto, señor tenentes. I teraz
O, już zaczyna.
rozpórki poproszę. O, Czesiek, twój kolega.
A co to jest?
Po moim niebie.
Wiatrakowiec lata.
Jadę. Zostawię ci klucze, nie? W tym, tam gdzie zawsze.
Tam gdzie zawsze.
Prześlę ci zdjęcia, jak tam jest źle.
Tylko tym razem barek uzupełni.
To już tutaj były takie pomysły, czy jeszcze u ciebie?
Wkrętarka naprawiona, Czesiek. Zgadnij, ile naprawa?
400 zł.
O. Na szczęście nie. Jedyne 250. Małej wiary.
I tak wszystkie trzeba tam zanieść.
Mierzymy, kładź przy ścianie, kładź przy ścianie.
Operator filmu. Dobra.
I znowu bateria słaba. Tu już na czerwono się świeci. W sensie, że nie nagrywa, tylko bateria.
Jeszcze są dwie baterie i dwie kamery. Włącz.
To ma wymienne? Wymienne. Myślisz, że to przez cały dzień lata?
Ja wiem, że to przez cały dzień. Ale nie każdego dnia, czasami. Trzymaj, filmuj to wujek Czesiek robi.
Okej.
No, tu możesz patrzeć i tak, żeby w miarę równo trzymać i nie machać tak łapkami, równiutko, tak? No, fajna zabawa.
Za 2 tygodnie zobaczymy?
No chyba mam 3 czy 4 odcinki jeszcze do obrobienia, zanim ten obrobię. Filmujesz, operator? Jak co my tu robimy, tak?
Mhm.
Wszystko tam widać dobrze? No, dobra.
Patrz tam.
Kocia!
I tyle, żeśmy byli nagrywani.
Ki.
To tam jest do rowu. Moje sobie wisi do rowu.
<laughs> Tylko uważaj, żeby potem go nie przejechać. Próbuję wszystkich tak.
Wyżej. No to trzymaj się w górę. Już? Tak. Ala, jak myślisz, równo jest? Dobrze jest?
To lubi.
Co? Chodź sprawdzisz. Chodź zobaczysz. Musisz zobaczyć, czy jest tam bąbelek z powietrzem na środku.
Nie.
Co? Jest na środku? Czekaj, to ty sprawdź, ja sfilmuję. No, zobacz jeszcze raz. Jest na środku bąbelek? No, czyli dobrze. Odbiór mamy techniczny. Proszę bardzo. Nagrywaj dalej.
Dobra, nie. Ważne, że zapasowy. Można
Kociuś.
też przyjmować?
Ja zaczynają mnie denerwować, bo wiem, że robię dobrze, nie? A zaczynają mi tak stanowczo, to źle, tamto źle.
O, hej, mamuś.
Albo dlaczego... Trrrt. I zrobione, nie? Uważaj, bo fikniesz.
Dobrze.
Dobra, teraz będzie to. Opa. To tam. No, to już niech sobie tutaj dynda. Można to położyć.
Idzie jak burza ta robota, naprawdę. Bardzo szybko. Każdy inny sposób jest zły. Nikt mnie nie przekona do innego sposobu. To tak odnośnie komentarzy, jak to robić. No panowie. Dawaj, dawaj. Inwestor.
Z brzegu samego złapać, to tam nie haczy.
A, bo my to mamy jeszcze nieskręcony ten ostatni. Czekajcie, przyczepię jeszcze jednego. Znaczy generalnie i tak z tej strony powinniśmy robić jeszcze deseczki, żeby to trzymało się. Ale my to dodamy po prostu potem, bo ku uciesze hejterów mamy budowę bez prądu, bez wody, bez agregatu, jeszcze bez desek. Także <laughs> potem będziemy po prostu pojedynczo wykręcać i te deski przykręcać. Ale to co z tego? Dobra, jeszcze kawałek. Teraz tak, pomału, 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 nie pchajcie. Nie pchajcie, bo tu mamy teraz kolizję na skrzyżowaniu. Teraz?
Nagrywa.
Nagrywa się już? Tak? Idziesz nam pomóc jeszcze? To chodź. A, ty masz tą drugą kamerkę. A tu bateria się chyba rozładowała. Czekaj, ja zobaczę, czy mam kolejną. O, ty szczęściaro. Mam jeszcze jedną baterię. No, będziesz nagrywać. Już nagrywasz, proszę cię bardzo. Dobra, to mamy założone, to mamy skręcone. I co nam zostały? Ostatnie dwa blaty.
I nie wiesz. Pod kątem prostu deski przykręcić.
Jeszcze wyżej trochę. Dobra, jedziemy, ale uwaga, mocno. Dobra, puszczamy. Ech, ciężka robota, co? To można wyjąć. To można zabrać.
Czy jeszcze tutaj ten, tu jeszcze może. Nie potrzebuję 8 akumulatorów, dwie tarcze.
I jeszcze tak 3/4 takiej przyczepki desek, co za pierwszym razem.
Gdybyśmy ten. Gdyby jutro nie padało, to...
No nie, połowę tego. Wystarczy połowę.
Niestety jutro pada.
Tak?
No to dzisiaj trzeba zrobić. Ala, co robimy?
Kończymy.
Kończymy? Pomachamy wszystkim? No. Papa.
Pozdrawiamy.
No. I pan okularnik też dzisiaj kończy.
Elo!
Przyczepkę zabieramy ze sobą. Zwieziemy też jeszcze jedną przyczepkę tych blatów. Na pewno starczy, żeby to skończyć. Albo oczywiście jednego zabraknie, jak znam życie. Jutro ma padać, więc pewnie się nie uda.
Miłego dnia ci życzę.
Dobra.
Pozdrów siostry.
Dzięki za pomoc. Wieje strasznie, nie wiem, co będzie z tego nagrania. Ten taki patent, żeby używać mikrofonu bez tego transmitera, to jednak jest zbyt kłopotliwy przy montażu, więc sobie odpuszczamy. I będziemy niestety szumieć. Ale jak będę miał chwilę, to ten transmiter ogarnę. Żeby go naprawili, zgłoszę go do naprawy. Ale na razie nie mam na to czasu. Zobaczcie, prawie cały szalunek zrobiony. Ani jeden wkręt nie jest przymocowany do bloczka, niepotrzebny. Będzie się trzymać. Jeszcze 2 godziny i będzie zrobione, ale musimy blaty przywieźć. Przyczepkę dzisiaj zabieramy. No i liczę na to, że nie będzie jutro zbyt mocno padać, żebyśmy jednak mogli coś popracować. Nie.
No, Grzesiek jest dobry, kurde, no.
Oczywiście, że jestem dobry. Ja tylko trochę gram takiego, co się tak nie za bardzo na wszystkim zna.
Nie, on jest dobry, tylko musi mieć spokój. On jak ma spokój, musi się wyciszyć nad morzem, jak kurde w tym dniu świra, <laughs> wtedy jest okej.
Ja muszę mieć spokój, tak. Mhm. I idą rzecz jasna ku mnie, na plaży pustej poza tym.
A jak się nie wyciszy, no, jak tam się na plaży wyciszy, to jest okej.
<laughs> Znam ten film na pamięć. Znam ten film na pamięć.
Dobra, ja do piątkę chyba biorę te buciory.
Dobra. Dobra, żegnamy się. Na razie, widzowie. Do następnego razu.
Elo.
Cześć. Zachowamy.
Sam buduję dom bez kredytu.